Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Point Disary. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 października na głównym kanale Wowka. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY 35% więcej przy wpłacie. Link w opisie. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj setka nowych skrzyneczek, najtańszych Outlaw Case. Otwieraliśmy je na głównym kanale, kilka sztuk i naprawdę wychodziło to bardzo dobrze. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, kod Wowka. 10% więcej przy wpłacie, 2,10 na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. No i co? Szukamy sobie tej skrzyneczki, skrzyneczka jak najbardziej tutaj jest. Bierzemy sobie trzy skrzynie, otwieramy to oczywiście w trybie szybkim. Tutaj sobie blokujemy ostatnie skiny tak, żeby nam po prostu nie przeszkadzały. No i żeby było wiadomo, że one są już z innego odcinka, więc zobaczymy, co na setkę skrzyneczek trafimy najlepszego. W ogóle w sumie, w tym odcinku nie zobaczyliście dokładnie, jakie te skiny są. Głównie interesuje nas to. To wszystko w pierwszej tej linii interesuje nas najbardziej. Tutaj wiadomo, te skiny są też naprawdę super, na przykład Factory New ta CZ P90 robi robotę. Tutaj również StatTrak Minimal Wear, Factory New, no jest sporo. Jest sporo tych skinów, takich naprawdę, które fajnie by było trafić w takiej skrzyni za 4,20, bo też trzeba brać pod uwagę koszt samej skrzyni, że tutaj naprawdę robią robotę przeróżne skiny. No i zobaczcie, nawet taki skinek jest jak najbardziej bardzo fajny przy właśnie tej skrzyneczce. Ja tak się nastawiam na rekordowy skin, żeby był tak warty, kurczę, 28 zł. Albo, no wiem, że nisko celuję, albo dobra, 40. Powyżej 40. Powyżej 40 ma wypaść i tyle. Więc na razie daleka droga, na razie daleka droga, ale to wiecie, to jest jeden moment. To jest dosłownie jeden moment i wypada właśnie najmocniejszy możliwy skin właśnie skrzyneczki. Ej, ten pierwszy, do tego pierwszego limitu, którego mówiłem tutaj już jakoś super mega dużo nie brakowało. Idzie to naprawdę bardzo szybko, więc dosłownie za chwilę dowiemy się dokładnie, jaki jest wynik tego po prostu openingu. Tutaj takie skiny polecą, tutaj takie. Dobra i... Czy pobijemy ten rekord? Nie no dobra, jest 10. Nadal brakuje. A tutaj już naprawdę lecą jedne z ostatnich tych skrzyneczek, więc naprawdę bardzo szybko zbliżamy się do setki skinów, a nie trafiliśmy tego, co po prostu założyłem. Dobra, przynajmniej te pierwsze widełki. Bardzo bym prosił, przynajmniej coś w tych widełkach, co powiedziałem. Niestety, ale nie. Więc mamy jeszcze pewnie na jakieś pojedyncze otwarcie. Jak najbardziej pojedyncze otwarcie, które może być tym najlepszym. Jak najbardziej może być tym najlepszym.
Ja oczywiście nie zakończę na tym odcinka i nie zakończę też openingu tej skrzyneczki. Outlaw Case był otwarty w 100 sztukach, zgadza się, ale będzie miał dzisiaj jeszcze swoje możliwości na bitwach trzyosobowych, na zboostowanej wersji tej skrzyneczki, więc będzie jeszcze ciekawiej. Jeśli będzie szczęście co do zwycięstw, no to może być jeszcze naprawdę bardzo, bardzo grubo, bo czy z openingu jestem zadowolony? W sumie zaraz się okaże, ale raczej jakoś mega, mega na pewno nie jestem. Może wyjść, że tak średnio. Pewnie jakiś cooldown zaraz wpadnie, więc trzeba będzie po prostu chwileczkę tutaj odczekać. Dobra, chwileczkę trzeba odczekać, więc my polecimy sobie po tą skrzyneczkę i zobaczymy tego boosta. Co dokładnie boostuje nam boost? 15 razy większe szanse na kostkę. Prawie 7 razy większe szanse na Hydraglowsy. Tutaj 3 na Kartela, 2, 3, 2 razy, 43 razy większe szanse na P90, co już jest przyjemną sprawą. Na Glocka 12, 35, 8, 7, 1, 4 i 2, 0, tutaj jeszcze 1, 8. No i to jest nasz po prostu cały boost. No i co, my już możemy skiny nadal sprzedawać, więc ja sobie wracam do tego i zobaczymy. Za chwilę będziemy już mieli tutaj obraz na to, jak to nam po prostu wszystko poszło przy otwieraniu właśnie tej skrzyni. Ja tak jak mówiłem, wszystko i tak, i tak wykorzystam właśnie na te bitwy trzyosobowe na zboostowanej wersji tej oto skrzyneczki, więc poszło nam oto tak. No i ja tak jak mówiłem, tak właśnie zrobię. Klikamy sobie boosta, wrzucamy sobie 12 skrzyneczek, 3 osoby. No i zobaczmy, jak to rozegra właśnie ta skrzynka podczas samej bitwy trzyosobowej. To też jest fajna sprawa. Dodatkowo łącząc, jeśli by poleciały fajne trafy z skrzyneczki, możemy być naprawdę w super sytuacji. Więc jednego przeciwnika już nam tylko brakuje i ja czekam tą dosłowną chwilę. Prawie 4 koła osób, więc 3, 2, 1 i 0. Odpalamy to. Odpalamy to, te 12 skrzyń właśnie otwartych na bitewkach. Pierwsze skiny zaczynają już lecieć, no i anonimowy uczestnik trafia na razie najlepszego, chociaż na zboostowaną skrzynię nadal jest to słaby skin. Jakiegoś super mocnego jeszcze nie widzieliśmy, ciągle czekamy. Nawet wiecie, tutaj tak naprawdę taki jeden fajny, bardzo fajny skin by wystarczył, żeby zrobić taką bitwę, no bo jednak jest to bitwa za stówkę, więc to też nie ma wymagać nie wiadomo czego, ale i tak trzeba wymagać więcej na pewno niż teraz to, co mi wypada. Na pewno, to akurat jest pewne.
Bo ja na razie szczęścia, co do tego boosta, no nie mogę się pochwalić. Nie mogę się pochwalić szczęściem. Co do właśnie do zboostowania tej skrzyneczki, mam jeszcze 5 skrzyń, żeby wiadomo, jeszcze się wykazać jakoś w tej bitwie i naprawdę by się przydało. Naprawdę by się przydało wykazać co do tej bitwy, bo zadowolony absolutnie nie jestem. Absolutnie. Tutaj ja liczę naprawdę na tą górną półkę, że przy booście, że już ta górna półka się pojawi. No nie mówię koniecznie, no kosie, no wiadomo, kosę jest bardzo, bardzo ciężko trafić. No ale reszta tych skinów, no nie? Żeby coś z tej reszty po prostu nam siadło w dzisiejszym odcinku. Więc co, przechodzimy sobie do następnej bitwy. Dobra, ja sobie to wypełniam botami i niech to po prostu nam startuje. Są to dosyć spore bitwy. Jak ta mi nie pójdzie, zastanowimy się naprawdę bardzo, bardzo mocno nad Jesterem tej skrzyni. Tylko byśmy musieli sprawdzić, jaki to jest koszt, bo nie wiem, czy będziemy stać na właśnie tą skrzyneczkę w wersji Jester, no ale widzimy, jest przemoc tego Glocka, który również mi przylatuje. Umpik dosyć spoko, więc coś tam jednak już trafiłem w tej bitwie, na pewno lepiej niż w poprzedniej. No ale to nadal jest tylko jeden skin, to jest tylko i wyłącznie jeden skin. Na resztę czekamy tutaj i isamu teraz dosyć nieźle. 7 skrzynek, 7 skrzynek, moi drodzy. W ogóle Jester, czekajcie, dużo jest tutaj skinów w tej skrzyni? Tak standardowo chyba, no nie? No to ile będzie? Ze 3%, ze 2% na kosę? Więc może być ciężko, żeby się zmieścić w tym budżecie. Zobaczymy, zobaczymy z tym Jesterem. Za chwilę sobie go po prostu sprawdzimy. Po tej właśnie bitwie będziemy to sprawdzać. Jeśli nie, to ja idę w standardowy opening, zboostowano to skrzynię i napierdzielam cały czas te skrzyneczki, aż mi coś konkretnego poleci. To jest, słuchajcie, plan C. To jest plan C, bo aktualnie to jest plan B. Plan C będzie realizowany. Dobra, idziemy po plan C. Jeśli Jester... O kurczę, jeszcze poleciały tylko... No właśnie, nie mi, nie mi. Jester chciałbym zobaczyć. Tryb Jester. 204. No to nas nie stać. No to zostaje właśnie ten plan C, o którym mówiłem. Zaznaczamy sobie boosta, zaznaczamy sobie 3 skrzyneczki. Zaznaczamy tryb szybki. No i dobra, lecimy, słuchajcie, z tym. Interesują nas tylko kozackie skiny dostępne właśnie w tej skrzyneczce. Inne nas nie interesują, nawet taki Glock nas nie interesuje. Więc idziemy z tym dalej. No już ja naprawdę nastawiam się tylko na najmocniejsze, nic innego. Mnie, dobra, jest, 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 trafiłem. Kurde, nastawiłem się na najmocniejsze i mamy, moi drodzy, udało się. Odcineczek zrobiony, no co ja będę wam gadać. Plan C wypalił. Ze wszystkich, kurczę, plan C nam po prostu poszedł. No i super, i super. To mi się podoba, to mi się podoba, moi drodzy. Mamy jeszcze szansę coś tam potrafiać, więc spróbujemy jak najbardziej szansę do końca wykorzystamy. Nawet tego skina, którego tu trafiłem, również wykorzystujemy sobie. Rewolwer mi jak najbardziej wystarczy, więc dobra, klikamy sobie kolejne, niestety nie. Czy mamy jeszcze na kolejne? Mamy jeszcze na kolejne potrójne otwarcie. No i tutaj mamy P90.
Który również się pozbywamy. Mamy Glocka, którego również się pozbywamy. Dobra, tutaj jeszcze nie stać nas, więc klikamy sobie następne. Tym razem podwójne i tutaj znowu podwójne leci. Tutaj niestety już nie podwójne, mamy pojedyncze i słuchajcie, mamy znowu pojedyncze. Mamy znowu pojedyncze i już nie mamy, więc dobra. Odcinek i tak, słuchajcie, nam się udaje, bo trafiliśmy tego rewolwera, zostaliśmy uratowani, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.